Patrzyłam na ostatnie posty właśnie, że byłaś na em, pamiętniki Bridget Jones, kolejnej serii i napisałaś coś takiego, że e, ona jest takim jakby twoim alter ego, więc sobie tak zastanawiałam się, hmm, o co może tutaj chodzić?
Tak.
Czy też e, miałaś, Małgosiu, problemy właśnie takie miłosne, że nie mogłaś znaleźć miłości w ogóle na początku, że może był ten rozsądny mężczyzna, a był też mężczyzna taki, który był bardziej em, e, właśnie kobieciarzem, <laughs> powiedzmy, tak?
Nie. Nie.
Jak to u Ciebie wyglądało?
Nie, ja miałam dokładnie w drugą stronę, to znaczy ja miałam nadmiar miłości, to znaczy ja wpadałam za każdym razem w związki, które wszystkie były wielką miłością i każda miała być do samego końca. Ja jestem typem, który trafiał na bardzo dobrych mężczyzn w swoim życiu i trochę też jest tak, że faceci są niestety na pewne etapy w życiu. I oczywiście nigdy nie chciałam mm, intencjonalnie wchodzić w różne związki, ale tak się działo i ja z tym, co przynosił los, po prostu dawałam sobie radę. O Bridget Jones bardziej mi chodziło w tym kontekście, że ja za każdym razem się dziwię, jak inny jest odbiór mnie zewnętrznie od tego, co ja czuję w środku.
Mhm.
Ja w środku jestem osobą bardzo spontaniczną, e, czasem niezręczną, e, czasem nie radzącą sobie z wieloma rzeczami, e, roztrzepaną, e, taką, która mm, robi sto rzeczy naraz.
Mhm.
A w takim odbiorze społecznym jestem traktowana jako bardzo solidna, bardzo zdeterminowana, tak. Bardzo chłodna często, a jestem niezwykle emocjonalna. Więc jak mówię o tym, że Bridget Jones to jest takie moje alter ego, bo to jest, ona ma te cechy, które ja czuję, że mam w sobie, a których inni nie dostrzegają, bo widzą tylko to.
Ten zewnętrzny, perfekcyjny wizerunek.
Tak.